Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty i dzisiaj mam zupełnie inny film niż reszta, bo będę robić coś takiego pierwszy raz, a mianowicie będę robić open box i taki pierwszy test, pierwszy look na pudełeczko beglossy. I jako że robię to pierwszy raz, to dajcie mi znać w ogóle, co myślicie o takim pomyśle i czy chcielibyście, żebym robiła y, takie filmy co miesiąc na przykład z takim nowym pudełkiem, bo szczerze mówiąc nie wiem, czy dla Was jest to interesujące, ale dla mnie jest to super fajne, bo macie mnóstwo małych próbek i można sobie testować produkty i wybierać potem z nich na przykład swoje ulubione. Więc zaczynajmy! Przede wszystkim jest to inne pudełko niż te zwykłe beglossy, dlatego że to jest e, zrobione razem z Hebe. Mamy pięknie zapakowane z kokardką i e, różową bibułką. I w środku taka oto zawartość. Jest też karteluszka, która nam objaśnia, co dokładnie tu jest. I jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć produktów i jeszcze są kolczyki, jako taki gratis, czy tam bonus. Więc pokażę Wam, co tutaj jest i spróbuję powiedzieć o tym parę słów, jeżeli już tego używałam, na przykład raz albo dwa razy. Od razu pokażę Wam kolczyki, bo są na górze, takie czarne, troszeczkę błyszczące. Może kiedyś użyję, ale nie wiem. I teraz tak, zacznijmy od spisu. Tutaj napisali, że mamy pomadkę Gosh i to jest odżywcza pomadka do ust. Gładkie, jedwabiste i niesamowicie połyskujące usta. Dzięki dużej koncentracji pigmentów pomadka nadaje intensywny, kuszący i długotrwały kolor. Szczerze mówiąc, jeszcze jej nie używałam. Ja mam kolor Exotic, to jest osiemdziesiąt dwa. Opakowanie jest bardzo fajne, ale ten kolor... no nie wiem. W każdym razie opakowanie jest super, bo jest matowo błyszczące, ale o ile to jest taki pomarańczowawy, to niestety on jest z błyskiem. To znaczy tutaj są jakieś drobinki perłowe. Ja nie przepadam za takim czymś, ale zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało na ręku. No może nie jest takie złe, bo to jest połączenie takiego niby łososia z delikatnym błyskiem. Zaraz sobie to y, zrzucę na usta i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No cóż, przyznam, że mało komu jest ładnie w pomarańczowej pomadce, a dodatkowo jeszcze w pomarańczowej pomadce z błyskiem. Na pewno optycznie to pożółca zęby, więc jeżeli nie jesteście zadowolone z bieli swoich zębów, to taki odcień e, na pewno nie będzie dobry. Nie czuję się jakoś super w tej pomadce, ale samo uczucie jest okej, nie klei się, nie, nie wysusza też ust, ale no kolor tak kiepskawo. Natomiast zobaczymy, na razie potrzymam to na ustach i zobaczymy, ile wytrzymam i czy mi się będzie podobało. Teraz mamy, co tu jest, co tu jest? E, maska do włosów i to jest, uu, bardzo długa nazwa, Phytokeratin, tak mi się wydaje. Ultra regenerująca maska do włosów osłabionych i uszkodzonych, czyli na przykład moich. E, przywraca objętość, elastyczność i blask, czyli tak naprawdę wszystko, co by się przydało moim włosom. E, I powiem Wam szczerze, że używałam już tego produktu raz, bo tutaj jest jeszcze druga maska do włosów.
Od razu może przeczytam, bo jest następna w kolejności. I to akurat jest ProSalon, maska do włosów z olejkiem arganowym. Regeneruje i nawilża, przywraca włosom siłę i witalność oraz nadaje niepowtarzalną gładkość i blask. Użyłam tych dwóch masek i mam porównanie. Na pewno lepsza jest ta. Moje włosy były potem rzeczywiście bardzo, bardzo gładkie. Po tej masce one były dosyć miękkie, ale jednak szorstkie, czyli plątały się ze sobą, nie były jakieś takie super wygładzone, a po tej masce rzeczywiście widziałam różnicę, więc jeżeli miałabym wybierać, to na pewno wybrałabym tą. Ogólnie bardzo fajne maski, ale ta rządzi! Dalej mamy coś, co się nazywa She Foot. Jej stopa. I to jest serum ultra regeneracyjne z kompleksem ceramidów i masłem shea, shea, masłem, przeznaczone do zniszczonych, popękanych i szorstkich stóp. Intensywnie regeneruje oraz łagodzi podrażnienia. Tego też akurat używałam chyba dwa razy nawet i uważam, że jest bardzo, bardzo fajny, ale nie wiem, jakby to działało na rzeczywiście takie mocno popękane stopy. Bo ja akurat bardzo często nakładam krem na swoje stopy, więc nie mam popękanych, nie mam jakichś problemów ym, z popękającą skórą. Natomiast nakłada się to bardzo fajnie, nie klei się, jakoś nie jest, nie wiem, takim upierdliwym produktem. Na pewno widać, że to działa, ale nie wiem jak intensywnie. Dla moich stóp super. Co my tu mamy dalej? Kolejna rzecz do stóp. To jest bardzo interesujące. Niestety jeszcze tego nie używałam. I to są plastry na zniszczone stopy. W ogóle nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. Wiedzieliście, że istnieją plastry? O! Tada! To jest intensywna terapia opracowana, aby nawilżyć i ukoić suchą i zrogowaciałą skórę pięt. Składniki regenerujące zmiękczają naskórek oraz tworzą warstwę ochronną. Czyli pewnie to jest taki plaster, po prostu pierwsza pomoc albo w zasadzie ostatnia pomoc, kiedy te pięty już są bardzo popękane i bardzo suche. I rzeczywiście, jeżeli macie takie pięty, możecie wypróbować te plastry. Ja jeszcze ich nie używałam, ale może na przykład po jakimś całodziennym noszeniu japonek w miejskim pyle przyda mi się taki plaster, więc to na pewno bardzo chętnie wypróbuję. I ostatnią rzeczą jest krem do twarzy. Tutaj były dwie możliwości, bo jeżeli osoba, która by dostała to pudełko, miałaby powyżej trzydziestu pięciu lat, to wtedy dostałaby krem taki multiwitaminowy, który wygładza skórę i tak dalej, jest przeciwzmarszczkowy, a ja dostałam krem z kwasem migdałowym i polihydrokwasa. Nie! Polihydroksykwasami. Nawilżający krem o działaniu złuszczająco-biostymulującym. Odświeża skórę, oczyszcza i zwęża rozszerzone pory. Redukuje nadmiar sebum i usuwa oznaki zmęczenia. Czyli ogólnie wychodzi na to, że to jest po prostu idealny krem dla mojej cery.
Natomiast ja pamiętam, że używałam już jakichś kremów tej firmy właśnie i szału nie było. Pamiętam, że nawet używałam kremu z kwasem migdałowym. To był taki typowo złuszczający i rzeczywiście nie było szału, tak jak zresztą mówiłam w filmie o pielęgnacji cery trądzikowej. Ja w ogóle mam kiepskie doświadczenia z kremami przeciwtrądzikowymi, bo one jakoś tak dla mnie kiepsko działają. Za bardzo jakoś to nie idzie w dobrą stronę. Raczej wydaje mi się, że troszkę ta cera się pogarsza, jest taka podrażniona. Ale spróbuję tego kremu i zobaczymy, bo brzmi to naprawdę fajnie. Tylko jeżeli on jest złuszczający, to nie za bardzo nadaje się na naszą pogodę, to znaczy teraz, na lato. Więc akurat danie kremu z kwasem migdałowym w majowym boksie to chyba taki trochę strzał w kolano, bo w zasadzie tak nie powinno się używać takich kremów w lato. Ale będę używać kremu z filtrem, dam mu, że tak powiem, szansę. Jeżeli chcecie wiedzieć na przykład, jak właśnie sprawdził mi się ten krem, albo na przykład czy już użyłam tych plastrów do stóp, albo coś takiego, to zaglądajcie do mnie na Facebooka, bo tam powinnam właśnie wrzucać jakieś takie rzeczy. Jeżeli by się okazało, że te plastry są najlepsze na świecie, to na pewno dam znać. Tak samo jakby się okazało, że ten krem jest super, to też dam znać, bo tak chyba będzie po prostu najłatwiej na bieżąco te informacje sobie przesyłać. Czy coś jeszcze tu jest? Nie, już tutaj nic nie ma, jeszcze jest jakaś ulotka do Hebe dziesięć złotych bonu, a i chyba coś z Gosha, tak, też, tylko nie wiem, czy to jest jakaś promocja, czy tylko wizytówka, ale chyba wizytówka tylko, więc pff. Czyli to był cały ten box. W ogóle powiedzcie mi koniecznie, co myślicie o takich open boxach i czy wolicie, żebym tylko na przykład otwierała i pokazywała wam, co jest, żebyście wiedzieli i na przykład pomyśleli sobie, czy chcecie kupić, czy właśnie podoba wam się ta forma, że jest open box, pokazuję wam, co jest i przy okazji staram się jeszcze próbować chociaż raz ym, dany produkt i powiedzieć wam taki mój, takie moje pierwsze wrażenie, co o nim myślę, jak mi się podobało, jak to wypadło. Bo w ogóle jestem bardzo, bardzo ciekawa waszego zdania, bo jeszcze nigdy wcześniej czegoś takiego nie robiłam i to jest pierwszy box w ogóle, który mam, więc jestem mega, mega po prostu yy, taka podekscytowana. Jak zwykle cieszę się bardzo, że oglądaliście mój film. Zapraszam was na kolejny, yy, który będzie w yy, kolejny piątek, bo nowe filmy wychodzą co tydzień w piątek, a jeżeli chcecie już obejrzeć więcej filmów, to możecie kliknąć na przykład tutaj po prawej, albo po prostu, zaraz, to jest lewa strona. Tu możecie kliknąć po prawej, żeby obejrzeć y, moje wcześniejsze filmy, albo ewentualnie możecie skoczyć na mój drugi kanał Agnieszka Grzelak Vlog, na którym mam mnóstwo testów jedzenia, y, vlogów, jakichś podróżniczych, albo na przykład challenge'y. Mam też tam inny challenge z Ewą, mam challenge z Kiślem i w ogóle mnóstwo strasznie fajnych rzeczy, więc też zapraszam Was serdecznie. No i oczywiście pamiętajcie, Facebook, Instagram, w ogóle bądźmy socjalni, budujmy naszą znajomość. Ść, znajomość. Ściskam Was jak zwykle serdecznie, trzymajcie się ciepło i pa pa!